Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj będzie odcinek poświęcony nie, nie typowo warzywom, ale takiemu oto ładnemu grzybowi, jakim jest kania. Zauważyłem, że jest dużo różnych teorii o tym, jak ją odróżnić od muchomora. No i w tym krótkim filmie chcę Wam powiedzieć takie trzy, cztery cechy, właściwie cztery cechy, które na pewno pomogą Wam rozróżnić, żebyście się nie pomylili. Ja tylko wyjdę w jakieś takie mniej zarośnięte miejsce. O, tu może być pod dębem. I tak, tak jak widzicie, tak wygląda kania z góry, tak z dołu. Wiadomo, z blaszkami. Ale tak, pierwsza rzecz, na którą trzeba zwrócić uwagę, to jest sam, sama budowa kapelusza. Tutaj jest ciemne brązowe miejsce i kapelusz kani im bliżej brzegu, tym robi się jaśniejszy. Dodatkowo, oj, dodatkowo tutaj na kapeluszu mamy takie jakby łuski, o takie. Czyli to jest kolejna, kolejny dowód na to, że to jest grzyb jadalny. Dodatkowo na środku widzimy takie wybrzuszenie. Dzięki temu możemy stwierdzić, że to nie jest grzyb trujący, tylko jadalny. Drugie tyczy się tej, o, tej obrączki tutaj, bo w przypadku grzyba trującego jej nie jesteśmy w stanie przesunąć. Natomiast przy kani możemy ją delikatnie, swobodnie przesuwać, czy to do góry, czy na dół. Ona nam wędruje po tej nóżce. Tak, to więc to jest drugi, drugi punkt, na, na co możemy zwrócić uwagę, że to jest grzyb jadalny. Trzeci, to musimy o, tutaj złapać nóżkę. I tak, w nóżce mamy dziurkę. Jest to typowe dla kani. Ona jest, e, ma podobną do słomki, że środek ma pusty. A dodatkowo po zgnieceniu ta nóżka nam pęka ładnie. Także to jest kolejny, kolejny taki dowód, że to jest grzyb jadalny. No i czwarty, to widzicie tutaj blaszki nie dotykają do nóżki. I tu możemy tą nóżkę bardzo łatwo wyłamać. O.
O, proszę, zobaczcie. Tutaj do samej nóżki nie dotykają blaszki. Więc takiego grzyba możemy spokojnie zjeść. Nie jest on trujący. Tak więc jeszcze powiem. Przypomnę, środek kapelusza jest brązowy, coraz jaśniejszy się robi do brzegów. Dodatkowo jest na nim taki, taka zgrubienie, góreczka. Blaszki nie dotykają do nóżki. Nóżkę jeśli zgnieciemy, no to ona nam się tak rozkruszy na kilka elementów. No i ten pierścionek na nóżce możemy swobodnie przesuwać do góry, na dół, jak ten. A w przypadku trującego grzyba ona jest na stałe, nie możemy jej nawet ruszyć. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeśli tak, to zapraszam do polajkowania. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz, to zapraszam do subskrypcji. Jeśli masz jakieś pytania, to zadaj je w komentarzu. I do następnego filmu. Na razie, cześć.